W programie Biznes w kobiecych rękach otwieramy się na młodych wchodzących na rynek pracy. Jeśli chcesz aktywnie zaplanować swoją ścieżkę zawodową, poznać przedsiębiorcze kobiety, dowiedzieć się, czym jest przedsiębiorczość, wzmocnić swoje kompetencje na rynku pracy, zapraszamy Cię do programów akceleracyjnych Sieci Przedsiębiorczych Kobiet. Chcemy poznać wyzwania, problemy młodych na rynku pracy. Już teraz rozmawiamy z Wami w całej Polsce o tym, jakie te problemy są. A w przyszłej edycji razem z Wami chcemy znaleźć na nie rozwiązania.
Sieć Przedsiębiorczych Kobiet to miejsce, które otwiera się na Was, na młodych, na osoby, które właśnie rozpoczynają swoją przygodę na rynku pracy. Za chwilę wysłuchacie trzech historii, trzech młodych dziewczyn, które opowiedzą nam o swoich wyzwaniach zawodowych. Czym jest dla Ciebie kariera zawodowa?
Kariera zawodowa jest dla mnie przede wszystkim ścieżką rozwoju w dziedzinie, w której, która mnie interesuje i w której chciałabym się kształcić.
Jakie skojarzenia przychodzą Ci do głowy, gdy myślisz o pracy we własnej firmie?
Gdy myślę o pracy w własnej firmie, głównie przychodzi mi do głowy niezależność, stabilność finansowa, możliwość rozwoju. Przede wszystkim też byłabym własnym pracodawcą, więc tutaj mogę bardziej decydować o sobie.
Mhm. Czym jest dla Ciebie kariera zawodowa?
Um, kariera zawodowa jest dla mnie um, spełnieniem siebie przede wszystkim, e, dążeniem um, do takiej ścieżki zawodowej, która daje nam satysfakcję. E, dla każdego to może być zupełnie coś innego. Um, to nie musi być zakładanie swojej własnej firmy, to nie musi być um, pięcie się po, po drabinie w korporacji na przykład, um, tylko po prostu wracanie do domu z pełnią szczęścia takiego wewnętrznego, że robię coś, co jest zgodne ze mną i co odpowiada mojej pasji i daje mi niezależność, daje mi wolność. Wolność chyba przede wszystkim dla mnie jest karierą zawodową, coś, co mm, spowoduje, że mm, mogę podejmować decyzje i robić, um, doświadczać życia tak, jak chcę.
Czym jest dla Ciebie kariera zawodowa?
Kariera zawodowa jest dla mnie drogą. Drogą, która pozwala mi się rozwijać, która pozwala mi um, uczyć się nowych rzeczy, która pozwala mi spotykać ludzi i robić to, co lubię. I mam nadzieję, że dane mi będzie, żebym tak za dziesięć lat mogła powiedzieć i za piętnaście, i za dwadzieścia. Na razie jest drogą i możliwością zdobywania doświadczenia.
Dobra, a jeśli, jak myślisz o pracy na etacie, to jakie skojarzenia przychodzą Ci do głowy?
Różne, bo praca na etacie jest e, bezpieczeństwem, praca na etacie jest możliwością dokształcania się. I dla mnie teraz jest momentem próby różnych rzeczy.
Ale też czasem kojarzy mi się z nudą, z zamknięciem w jednym miejscu na osiem godzin i z taką stagnacją.
Buduj razem z nami program Biznes w kobiecych rękach.